Jacek, gdzie najlepiej mieszka się tutaj?
To zależy od Twoich potrzeb. Business Insider robi co roku takie badania, gdzie najlepiej żyje się w Polsce i w czołówce jest Poznań, Rzeszów, Gdańsk i ostatnio też Katowice. A czemu pytasz?
Bo family, rodzina chciała przyjechać, podwiedzać Polskę, bo im opowiadałem, że tu żamiel, pięknie i muszę ich gdzieś ulokować na ten miesiąc.
No to serdecznie polecam Ci Gdańsk, bo sam z niego pochodzę. Zresztą jeśli potrzebujesz, to mam pośrednictwo nieruchomości w całej Polsce, więc gdzie sobie nie znajdziesz, tam Ci pomogę.
O, to super, to kupmy po jednym bloku w każdym z tych czterech miast.
Bloku, a nie mieszkaniu?
Jacek, ja nie mogę rodziny do jednego mieszkania wstawić. czternaście żon, dwadzieścia pięć kids, babcia, dziadek, uncle, ciocie, co ty sobie myślisz?
Okej, to może lepiej wynająć, a nie od razu kupować.
Mieszkanie dobrze kupować. U nas w Dubaj też tak było. Cały czas gadają, że drogo, drogo. A z roku na rok i tak jest drożej. Ja kupię, rodzina pomieszka, a potem mieszkanie niech stoi. I przynajmniej pieniądze ulokowane. Nie trzeba papieru trzymać.
Okej, to dobry plan. Nieruchomości zawsze zyskują na wartości. Sam w nie inwestuję, ale nie na taką skalę.
Jacek, ty musisz kupować dużo aktywa, nawet jak cię nie stać, bo za parę lat zobaczysz, ile to warte i się zdziwisz. Bierz kredyt i tak inflacja całego zje. Tak się u mnie rich robią ludzie.
No widzisz, czyli dobrze doradzam klientom, tylko nie każdy chce słuchać.
Zrób reklamę, tak jak ty zawsze mówisz, pisz tutaj i kupuj mieszkania, bo potem już będzie tylko drożej.
Spoko, tak zrobię. A teraz przekazuję Cię już do pośrednika, to Ci znajdziemy te bloki.
Perfekt, będę czekał na phone call. Polska super kraj, mieszkania lepsze niż Dubaj, jala!